Tutaj ustawiamy sobie na 20. Trzymaj, Przemo. Tutaj do dołu już widzę. No dawaj. Dobra. Czekaj, to nic ci się nie zmieniło. Dopychaj do tego. O, jest 20. Czekaj, masz. Ja trzymam. Przykręcimy se. Oczywiście puścimy sobie sznurek, ale sprawdzaliśmy, mamy bloczki w linii, w poziomie, także trzymamy się tego. Dobra. I w deseczkę. Tam ze 4. I tak, najpierw sobie obszalujemy z zewnątrz, później od środka. Tu damy jeszcze takie knapki. Zresztą, co będę mówił, jak pokażemy. I teraz tak, mamy taki dystans zrobiony 18 cm, tyle co ma ściana. Kołeczki z ławy i kręcimy tak co pół metra. Więcej, mniej więcej. Co to tak grzędoli? Tararirarara. Jak widać, z warszawskiego można wybudować taki dom. Jeszcze mam nadzieję, że zdobędziemy te belki stropowe. To w ogóle będzie gitara, bo se wrzucimy, ale raczej nie zdążymy, byśmy se wrzucili. No i później z beleczek sobie robimy dalej, nie? Tarararara. Zaraz dajemy te rękawiczki. Płyta OSB. Można sobie uciąć płytę na trzy części. Po 33 cm to macie 7,5 metra. Tak naprawdę płyta idzie na jedną stronę jakby, nie? Tutaj Tutaj 3 płyty na krótkie by poszło?
Co?
3 płyty by starczyło na te krótkie, tak?
Z jednej byś miał 4.
Nie no, 3.
Na to 25.
No. No to po ile wyjdzie? No bo...
Na 4.
No tak na 3, żeby tak było bezpiecznie, nie? Później się przydadzą. Nie no, 1,25 m to zostaje trochę mało. Trochę mało. Zawsze na 3 cięliśmy, no ale mieliśmy zawsze 30 wieńce, nie? Ale na 4 to taka... No może jakoś by to na upartego zrobił. Ale płyty i tak się przydają też. Na. Skręcimy to i wracamy. Teraz skręcamy deseczkami. Też z ławy wszystko wykorzystujemy. Przy tak niskim wieńcu to wystarczy. 4 wkręciki. I lecimy dalej.